Wiesz, że istnieje dźwięk, którego nie usłyszysz, ale twoje ciało może na niego panicznie zareagować? To infradźwięki, dźwięki poniżej dwudziestu herców, czyli poza zakresem ludzkiego słuchu. W naturze pojawiają się na przykład podczas trzęsień ziemi, burz, a nawet u tygrysów. Ale co robią z człowiekiem? Powodują niepokój, lęk, nudności, ciarki, a nawet halucynacje. Wszystko dlatego, że rezonują z narządami wewnętrznymi i mózgiem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku jeden naukowiec doświadczył ducha w laboratorium. Okazało się, że to wentylator emitował infradźwięki o częstotliwości osiemnaście przecinek dziewięć herców, identycznej jak rezonans ludzkiej gałki ocznej. Dźwięk, którego nie słyszysz, ale twój mózg myśli, że umrzesz. Straszne i całkowicie prawdziwe.